Szybka demonstracja tego, jak działa aktywny tempomat w Seacie Leonie. Mamy drążek po lewej stronie od kierownicy. To jest pozycja, kiedy on jest wyłączony. Dajemy go do siebie. Teraz on jest aktywowany. Możemy chwilową prędkość zapamiętać przyciskiem Set. Możemy tą prędkość zmienić, zwiększyć o 10 km na godzinę albo obniżyć o 10 km na godzinę. Możemy zresetować, czy właściwie wyłączyć chwilowo tempomat, popychając drążek do przodu, ewentualnie całkowicie go wyłączyć. Ewentualnie po skasowaniu chwilowo prędkości możemy odtworzyć tą prędkość, dając drążek do siebie. Można również ustawić, jak daleko on ma się trzymać do samochodu, czy od samochodu, który jedzie przed nami. Tempomat jest wyłączony, włączamy go i możemy w tej chwili przykładowo zmniejszać odległość do auta przed nami, ewentualnie trzymać bardziej bezpieczną, większą odległość. Ewentualnie, tu dam zbliżenie, możemy ustawiać aktualną prędkość maksymalną, z którą mamy z tym tempomatem podróżować. Ustawiam teraz tempomat na 50 km na godzinę i jedziemy za samochodem przed nami. Utrzymujemy jednak prędkość, jak widać, niższą nieco z uwagi na to, że samochód przed nami jedzie nieco wolniej, a więc tutaj możemy uznać, że tempomat swoją rolę jak najbardziej spełnia. Możemy też zmniejszyć odległość do samochodu przed nami, a więc tutaj widać, że Seat zaczął się zbliżać do auta przed nami. Teraz auto przed nami hamuje, ponieważ mamy czerwone światło i proszę bardzo, niestety muszę nacisnąć pedał hamulca. W tej chwili, o proszę bardzo, drugi komunikat, bo wciąż po pierwszym sygnale nie nacisnąłem. A więc z tego, co widzimy, Volkswagen bardzo mocno różnicuje ten system w różnych swoich markach. W Skodzie musieliśmy nacisnąć hamulec po zatrzymaniu się samochodu do zera. W Seacie natomiast system oczekuje, że kierowca przejmie sterowanie już przy około 20 km na godzinę. Natomiast jeśli kierowca tego nie zrobi, to wciąż jest w stanie dalej hamować. Ja wyczuwałem jeszcze hamowanie i dopiero chwilę później widzimy drugi komunikat, że naprawdę już musimy przejąć sterowanie, a więc system tak naprawdę gdzieś tam działa, ale Volkswagen, chcąc zróżnicować te swoje systemy w różnych markach, po prostu ustawia tam inne oprogramowanie i efekt jest taki, że niestety kierowca Seata będzie musiał korzystać z aktywnego tempomatu tylko i wyłącznie w zakresie prędkości od 20 km w górę.